Do diabła z grami.
Kanał wspiera sklep Electronic Dreams. Pamiętaj, że na hasło Do diabła z grami dostaniesz dobrą promocję. Electronic Dreams polecam. www.electronicdreams.pl. Sklep dla prawdziwych graczy. Ech, koszmary. Każdy z nas je miewa. Ja najbardziej boję się podatków, premiera Morawieckiego, no, w sumie na jedno wychodzi, oraz tego, że McDonald's wprowadzi kiedyś kanapki Drwala do swojej stałej oferty, co w moim wypadku wiązałoby się ze śmiercią z przeżarcia. Takie koszmary miewam będąc dorosłym, jednak będąc dzieckiem bywały one zupełnie inne. Jakie? Przypomniałem sobie dzięki grze Dark VEER. Na samym początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować Forever Entertainment za kopię recenzencką gry. Dark VEER widziałem nieraz na Nintendo eShop za cenę poniżej 5 zł, więc w dzisiejszym odcinku dowiecie się, czy warto jest zainwestować tak duże pieniądze w ten tytuł. Moi drodzy, zacznijmy od fabuły. Fabuła w Dark VEER jest bardzo prosta, aczkolwiek spełnia ona swoje zadanie. W grze wcielimy się w dziecko, którego ojciec dostał tydzień nocnych zmian w pracy i będziemy musieli spędzić kolejne noce sami w swoim pokoju. Całą historię poznawać będziemy z dialogów między ojcem a dzieckiem, które odbywają się po każdej przespanej przez nas nocy. Fabuła gry jest ogólnie rzecz biorąc prosta, aczkolwiek posiada ona kilka smaczków, które naprawdę podkręcają klimat i uważam ją generalnie rzecz biorąc za plus. Jeżeli chodzi o gameplay, to Dark VEER jest pierwszoosobowym horrorem, w którym naszym głównym zadaniem będzie przesypianie kolejnych nocy. Nie jest to jednak łatwe, ponieważ w nocy do naszego pokoju będą chciały dostać się przeróżne stwory, moi drodzy. Rozgrywka wygląda następująco. Znajdujemy się w maleńkim pokoju dziecinnym i po zgaszeniu światła wchodzimy do łóżka, gdzie widzimy pasek, który pokazuje nam, ile zostało nam czasu, aby usnąć. Kiedy ów pasek się zapełni, no to idziemy w kimono, no i dzięki temu przechodzimy do następnego poziomu. Nasze próby zaśnięcia, moi drodzy, będą przerywane co chwilę, a to budzikiem, który będzie trzeba szybko wyłączyć, żeby nie przyciągnął on stworów, a to zobaczymy, jak uchylają się drzwi od naszego pokoju i będziemy musieli zapalić lampkę, to otworzy się okno, przez które obrzydliwcy będą mogli się do nas dostać do środka. W trakcie rozrywki będziemy, rozgrywki, moi drodzy, będziemy latać od łóżka, do łóżka, w sensie tylko po to, żeby złapać chwilę odpoczynku, i z łóżka do okna, żeby je zamknąć, potem do telewizora, żeby go wyłączyć i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, chwila snu, potem lecimy z powrotem coś załatwić i tak wygląda cała rozgrywka. Ogólnie rzecz biorąc, gameplay jest dość prosty, ale i gra dzieje się tylko i wyłącznie w pokoju dziecięcym, jednak cały czas mamy coś do roboty, co sprawia, że gra się w ten tytuł dość dynamicznie. Jeżeli chodzi o klimat, no to tutaj akurat muszę pochwalić twórców. Moment, w którym kładziemy się do łóżka i słyszymy tylko i wyłącznie bicie serca, nasłuchując, czy ktoś nie wchodzi na przykład oknem, jest naprawdę, naprawdę, słuchajcie, fajny i niejednokrotnie przy tym spociły mi się ręce, wiecie, w ciemnościach nasłuchujemy, czy Coś tam się nie czai, nie? Tak samo jeżeli chodzi o jumpscary, pojawiają one się nagle i mi osobiście było dość ciężko je przewidzieć, choć myślałem, że jestem w tym dość dobry. Wygląd potworów też był dość satysfakcjonujący, więc klimat oceniam jako całkiem niezły, taki wiecie, dziecięcy horror. Jeżeli chodzi o grafikę, no to tutaj zdania będą podzielone. Gra ma bardzo mocno widoczne piksele, co kojarzyło mi się z pierwszymi FPS-ami na PC albo z pierwszymi tytułami na PlayStation. Jednak czuć, że te piksele są tylko i wyłącznie nałożonym efektem i gra pomimo tego chodzi dość płynnie i ma bardzo fajne efekty świetlne. Jednak jej taka dosyć szara i stonowana paleta barw plus owe piksele mogą sprawić, że dla niektórych z Was cały ten wygląd gry może okazać się nieco zamulający i mnie osobiście po dłuższym czasie już troszeczkę męczył. Jeżeli chodzi o muzykę i wszystkie dźwięki w grze, no to tutaj jest naprawdę ok. Szmery, głosy potworów, bicie serca, wiecie, ciężki oddech dzieciaka sprawiają, że bardzo często będziemy oglądali się za siebie, tylko dlatego, że nam się wydaje, że coś słyszymy. Tutaj dźwiękowo naprawdę uważam, że jest to chyba najlepszy punkt tego tytułu. Moi drodzy, podsumowując, jeżeli będziemy traktowali Dark VEER jako mega tani tytuł indie, to gra naprawdę ma szansę nam się spodobać i dostaje ode mnie ocenę 6,5 na 10. Pamiętajcie tylko, że można ją skończyć w około 2 godziny i że gameplay jest bardzo mocno powtarzalny. Pozdrawiam Was serdecznie.